Dzisiaj Batorówka, edycja specjalna. Zapraszam serdecznie na odcinek, a ja wylosowałam numerek 11. Ładujemy graty i jedziemy na miejscówę. Wędkarska piątka. To jest to miejsce dzisiaj z presją.
No, zobaczymy, <laughs> co się uda.
<laughs> Pewnie, to dzień do dnia nie jest równy nigdy.
No, dokładnie.
Że coś o tym wiem.
Zobaczymy, no, jak to się dzisiaj rozegra.
Mhm. Będzie dobrze.
Jestem dobrej myśli. Zobaczymy, jak pójdzie.
<laughs> Pewnie.
<laughs>
No bo to jest w sumie wtorek, no.
No. Zazwyczaj, jak to mówią, to miejsce z tego miejsca zawsze wygrywają, więc zobaczymy, czy się uda.
Mhm. No tak, ale nie narzucajmy tej presji, bo to niepotrzebne.
Tak jest. Nie, spoko.
Także wszystko...
Wszystko pod kontrolą. <laughs>
Dokładnie. To powodzonka życzymy.
No, wzajemnie, dzięki.
No dobra, udało mi się przygotować na czas. Jestem już przygotowana. Myślę, że dobrze. To, co rozłożyłam, to jest to, co chciałam, więc zaczynamy. Zostało dokładnie około 6 minut do wstępnego nęcenia. Także odliczanie. Jak zwykle pamiętajcie o trzymaniu kciuków, a ja się będę dobrze bawić, mam nadzieję. Mamy rybkę. No nie da się pokazać. Lineczek przepiękny, ale taki ruchliwy. Taki linek. Poszedł. Poszedł, ale z przyponem, więc może to jakiś drapieżnik, nie wiem. Coś tu mam. Dzisiaj dzień spinki, uciętych przyponów i niewyjętych ryb. Ale nie można o tym pamiętać, zawsze przy kolejnej rybie trzeba się tak samo skupiać. Staram się bardzo, żeby wypracować sobie każdą rybkę powoli. Mamy jakiegoś gościa łobuza, co narobił hałasu pod brzegiem. I teraz nie chce się poddać łobuz. Mamy gościa!
Taki kapron. Pochlapał was, o? Pomarańczowy tutaj robi robotę. Zatem nie zmieniamy tej kulki. Niech zostanie pomarańczowy. I jedziemy dalej. Bawimy się dalej. Wyczekany karpik. Łobuz. Walczy. Walczę ja, walczy on. No i zobaczymy, kto z tej potyczki wyjdzie zwycięsko. Mam nadzieję, że my. Ależ jakieś siły niebywałe ma. Jest nasz. O, patrzcie. Taki byczek. O, odhaczamy. Za nami zbierają się ciemne, czarne chmury. Mam nadzieję, że będą zwiastowały tylko i wyłącznie dobre brania, a nie deszcz z nieba i pioruny. Ale teraz muszę się skupić, wybaczcie, bo coś tutaj się zaczyna niepokojąco łobuz na wędce kręcić. A to już jest karpik, podejrzewam. Wiem, że bardzo często zwracacie mi uwagę o to, żeby podbierać lewą ręką. Uwierzcie mi, że gdybym miała siłę, to bym to robiła. Ale niestety lewą rękę mam bardzo słabą. I jeżeli są duże ryby, bezpieczniej jest mi przełożyć wędkę do lewej ręki i nakierować rybę do podbieraka, a prawą ją podebrać. Uczę się cały czas tego, żeby podbierać lewą ręką. Natomiast nie jest to dla mnie takie proste. Wiem o tym, wiem, że wtedy na przekładaniu tracę czas i ryzykuję. Natomiast no coś za coś. Ależ gra. Wiecie, muszę, jak rzucam, to karmię tego karpia, co go łowię, żeby cięższy był w siatce. Oczywiście to tylko taki żart, suchar codzienny. Chodzi o to, żeby ta ryba, która mi tutaj podchodzi pod brzeg, cały czas miała dostarczaną dawkę tego peletu, tego plusku, tego dźwięku wpadającego pokarmu do wody.
No i mamy lekką burzę na Batorówce, ale nie przejmujemy się. Romek z tyłu działa z parasolem, a ja siedzę na stanowisku i pilnuję ryby. Zobaczymy, co się jeszcze tutaj uda wydziobać. Cały czas nęcę krótką linię, żeby nie zostawiać jej na pusto, bez towaru. Natomiast przeklipsowałam się na 54 metr i z tamtego dystansu sprawdzam, czy ryba tam się rusza. Donęcam sobie kukurydzą cały czas, cały czas. Standardowo. Maros, zanęta, kukurydza, pelet. Tutaj taka kombinacja troszkę, ale teraz idziemy w pelety. Nie wiem, czy będziecie mnie słyszeć, bo wieje dosyć hardo, ale nabijam sobie podajnik i oczekuję na rzut. No i mamy burzę. Pogoda jest barowa. Już tak od godziny mniej więcej pada. Dobrze, że jest ciepło, to się nie marznie. Natomiast jest wszędzie mokro. Zamykam co jakiś czas kuwetkę, żeby mi tutaj nie mókł towar, ale siłą rzeczy, jak się ciągle donęca, ciągle ta kuwetka jest gdzieś tam otwarta, to ciągle jest gdzieś możliwość zamoczenia tutaj wszystkiego. Udało mi się dołowić jeszcze kilka karpi, takich fajnych już kluseczków, także myślę, że wyjazd na Batorówkę można uznać za udany. Do końca zawodów pozostało jeszcze ponad godzina, więc myślę, że jeszcze uda się dołowić parę rybek.
Jestem cała mokra, dokumentnie. To, że mam kurtkę, to nic, bo pod spodem też mam mokrą koszulkę, ale paruję wewnątrz. Natomiast no, rzeczywiście ta burza przyszła i ona pozmieniała tutaj trochę wodę, ale mam nadzieję, że coś jeszcze wpadnie. Dlatego pozdrowienia z deszczowej Batorówki. Jedne z najbardziej mokrych zawodów, na jakich byłam, <laughs> niewątpliwie. Połowa zawodów pod znakiem deszczu, burzy, deszczu. Dobrze, że nie było żadnego gradobicia ani jakichś mocnych wyładowań, dlatego zdecydowano, że nie przerywamy wędkowania. Mieliśmy możliwość łowić cały czas. Zostało 15 minut, niecałe, do zakończenia zawodów, do ostatniego gwizdka. Jestem z siebie zadowolona dzisiaj, chociaż ryby miałam bardzo nieregularnie. Cieszę się, że mogłam pobawić się z rybą. Ręce bolą, więc <laughs> świadczy to o tym, że była dobra zabawa. I dużo trenowania jeszcze przede mną. Muszę się nauczyć podbierać ryby lewą ręką, żeby zawsze mieć możliwość przekręcenia korbki, odłożenia podbieraka i szybkiego przekręcenia korbki. Nie mam siły, więc to jest tym spowodowane. No i dużo, dużo, dużo pracy jeszcze na pewno przede mną. Myślę, że to nie ostatni start w zawodach. Natomiast skupiam się teraz jeszcze przez te 15 minut na tym, żeby coś jeszcze z tej wody wyskubać. Ciekawe jest to, że te brania spod brzegu, one są tak emocjonujące, że potrafią przestraszyć, bo wtedy żyłka z kołowrotka bardzo szybko się wybiera, nie wiadomo co się dzieje i od razu łapiemy za wędkę. Także niewątpliwie jest emocjonująco dziś bardzo. W mojej kuwetce znajduje się to, co zawsze. To, co na wszystkich zawodach, bez żadnych właściwie większych zmian. I zrobiła się teraz tafla na jeziorze, na wodzie, właściwie na wodzie, na zbiorniku. I wszyscy się suszą z tego deszczu. Myślę, że będę musiała się w ogóle przebrać, bo jestem przemoknięta do ostatniej suchej nitki. Wszystko mam mokre. Wszystko. Dlatego trzeba teraz poczekać do końca zawodów, przemyśleć, wyciągnąć wnioski, przejść się po zawodnikach, popytać jak było i najprzyjemniejsze, czyli koronacja zwycięzców i nagrody.
Batorówka lubi zaskoczyć i robi to po raz kolejny. Na naszym brzegu wyniki byłyby całkiem przyzwoite. Natomiast to, co zrobił przeciwny brzeg, to było rozwalenie systemu. Wyniki po 70 kg, po 50 kg, 49, 30 kg. Ogromne, ogromne sumy, jeżeli chodzi o wyniki, ogromne wagi. Batorówka zaskakuje, ponieważ wczoraj mieliśmy na Batorówce bardzo trudne warunki. Chłopaki łowili, tak naprawdę walczyli o każde jedno branie. Wyniki wahały się od 7 do 10, do 12, 18 kg po obu brzegach. Natomiast dzisiaj woda się totalnie otworzyła, zupełnie inny dzień, tak jak porównanie wręcz dnia do nocy. Na pewno interesuje Was mój wynik. Zrobiłam ponad 27 kg. Jestem z siebie bardzo zadowolona, wykorzystałam wszystko to, co mogłam ze swojego stanowiska. Natomiast udało mi się zrobić dwójkę sektorową, z czego też jestem bardzo dumna. Mam nadzieję, że pozwoli mi to śrubować troszeczkę swój charakter wędkarski. Pogoda też dała się we znaki, także było momentami ekstremalnie deszczowo, z nieba kapało i byłam cała mokra, stąd mój wygląd obecny nie jest <laughs> zbyt dobry, natomiast cieszę się, że ten dzień był spędzony nad wodą z rybami, bicki bolą, także to był naprawdę bardzo dobry dzień. Wędkarska piątka. Haczyki bezzadziorowe. Czy one spinają ryby? Jak to jest z tymi haczykami bezzadziorowymi? Pompka, łącznik, przypon.
Zazwyczaj do metody się używa takie drobno zmielone, żeby dobrze się kleiły przy tym podajniku. Tym bardziej jak chcemy łowić na głębszych wodach.
Bo przyjęło się, że wędka paraboliczna jest do metody, tak?
Tak, przyjęło się to dlatego, bo metoda służy do łowienia karp.